Siemka, zamówiłem paczkę od Koroba. Mówiłem, że już chyba pieprzę te Hot Wheelsy, ale jednak paczka przyszła, zamówiłem ją. Ogólnie Korob by mógł się lepiej postarać z pakowaniem tego wszystkiego, bo zobaczcie, jak to wygląda. A w paczce już wiecie, co będzie, bo była na miniaturce. To lecimy. Pierwszy model. Mamy El Camino. Szybkich i wściekłych. Drugi model mamy Chevroleta. Później mamy trzeci model, mamy Buicka. Czwarty model, który każdy teraz na niego poluje, to jest Jetta M K trzy. I jeszcze mamy H jeden Hammera. Plus przy okazji, że jestem fanem Lambo i B M W, to sobie troszeczkę dopełniłem paczkę jedną przesyłką. B M A dwa tysiące dwa z Vintage seciku trzy na sześć plus Miurę S V z tego samego setu czwarty plus szybkich i wściekłych se dopełniłem Gallardo wersją premium. No jeszcze występowały takie modele jak B M K, M pięć, Land Rover. Tutaj chyba też to będzie Chevrolet i Supra w malowaniu Skyline'a, ale tego całego nie zamawiałem. Tą B M K jeszcze musiał sobie wyczaić. Dobra, ja to rozpakuję i wam pokażę, bo przy okazji jeszcze mam do porównania do B M ki B M K, Hammera, Miurę, jak pamiętam tego El Camino i jeszcze tutaj mamy Buicka. Ja to rozpakuję, widzimy się za chwilę. No, już to rozpakowałem. Tutaj są modele takie do porównania. Więc zaczynamy tak. Zaczynamy od El Camino z dziesiątej serii Szybkich i Wściekłych. Kółka mają nowe. Tak to się prezentuje z tym całym, z całym, nie wiem, arsenałem na nim. Można to ściągnąć w tym modelu. Poczekajcie chwilkę. Ściągnięte. I bierzemy El Camino z... To są modele z tych setów. Były trzy sety po dziesięć sztuk i nie wiem, to albo to z pierwszego setu, albo z drugiego setu, już nie pamiętam. Po lewej stronie jest paczki, po prawej stronie jest do porównania model. Tutaj ma światła. W tej z paczki ma światła. A tutaj z boku ma napis El Camino, ten do porównania.
Z tyłu są światła odwzorowane i ten do porównania też ma tutaj kalkomanię. No ale z jednej strony się nie dziwię, że nie dawali tej, tej kalkomanii, no bo jednak jak się założy, to, to i tak by nie było tego widać. Dobra, lecimy dalej. Teraz mamy Chevroleta nowe. Chevrolet nowa, fajne jest to, że ma metalowy dół, czuć, że jest cięższy. Nie ma modelu do porównania. Tak on się prezentuje. Widzę, że też ma te nowe koła. Tył, boczek, przód, światła, światła. Tak to wygląda. Następny model, który też ma fajnego easter egga, Buick, ma otwieraną maskę. Fajnie, można by było ten silnik pomalować, coś takiego, jeżeli ktoś się bawi w ala customy, to może, może sobie ogarnąć ten silniczek. Mała rzecz, a cieszy. Tutaj model od dołu do porównania. Ten ma inny kolor, taki bardziej ma taki perłowy. Z boku napis, z boku napis, z przodu światła też odwzorowane. Tutaj troszeczkę bardziej takie żywsze. Boczek. To samo. I tył. To samo. Tutaj jest rejestracja. Następny model jest to Jetta. Ogólnie dlatego wziąłem od Koroba ten cały set, bo dałem za niego siedemdziesiąt pięć złotych, a Jetty nie mogę znaleźć na Poznaniu i w okolicy, jak jeżdżę w pracy. A jak widzę ceny na internecie od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych, to mówię pieprzę to, mówię zamówię sobie cały secik, niż będę wydała na samą Jettę, bo ciężko jest ją znaleźć, bo jak zwykle skalperzy wykupują wszystko. A Jetta tak się prezentuje. Kółka ma chyba te stare, z tych starszych Hot Wheelsów. Następny model jest Hummer. Co tu więcej opowiadać o Hummerze? Najmniej chyba rozchwytywany z całych setów. I do porównania ten najnowszy Hummer, który wyszedł. Ten moim zdaniem Hummer to jest jakiś taki upośledzony. A mamy B M K, Vintage. Bardzo ładna B M K, dopełniłem sobie, mówię dwadzieścia złotych, mówię wezmę sobie, jestem fanem B M W, to sobie wziąłem.
Fajnie odwzorowana, dużo fajnych detali. Tak tutaj znaczek na przykład, światła, pasy, kalkomania, światła z przodu, znaczek nawet na masce, pasy, o co mówiłem, i kółka fajne ma nowe. A tutaj jest Matchbox, tylko ta jest wersja, wiadomo, do wyścigów jakiś tam, a to jest taka wersja seryjna. Nie wiem, porównuję, ale no ten jest zajebisty moim zdaniem. Ale ta ma lusterka odwzorowane, a ten za to nie. Ostrość mi ucieka. Lecimy dalej. Z tego samego setu Miura w wersji S V. Tutaj też jest fajnie, bo to jest też cały znaczek, tutaj znaczek, tutaj mamy znaczek Lambo, światła odwzorowane, boczek cały, sponsorzy, tył też z tyłu ma odwzorowane Lamborghini Miura S V. Fajne, fajne naprawdę. Nie wiem, on chyba nie wiem, dwanaście złotych u Koroba, mówię, biorę go za dwanaście złotych. A tutaj do porównania zwykły Mine, tak samo jak tamto. Też widzę z tyłu, też jest Miura S V, jest ta sama kalkomania, nawet jest ta sama rejestracja. Po prostu światła są to samo, znaczek jest to samo, tylko po prostu ta jest w innej kolorystyce i są sponsorzy na kalkomanii. Plus za trzydzieści pięć złotych wziąłem sobie premkę Lambo, no bo jak jestem fanem Lambo, no to mówię sobie wezmę. Nie ogarnijcie to. Spoilerek, fajne, fajne, widzę tutaj tyle silniczek odwzorowany. Fajnie, no mówię trzydzieści pięć złotych, a to teraz cztery pięć dych za zwykłego Majna, no troszeczkę przesada. Weźcie do Koroba czy do kogoś, zakupcie sobie za siedemdziesiąt pięć złotych, macie spokój, nie musicie latać, tego szukać po prostu, chyba że wam się trafi w sklepie, to co innego. I to na tyle. Trzymajcie się, cześć, łapka, dajcie subskrypcję, łapkę, jakiś komentarz, narka i spokojnych, wesołych świąt.